Siemano wszystkim, z tej strony Andra, dzisiaj witamy was w naszej ekipie Minecraft. Chcieliście Minecraftu, to jest Minecraft, więc teraz wszyscy łapkują wszystko, tak.
I co więcej, jestem ja!
Tak, i jest tak, tam
Nie, sorry.
Przyszedł jakiś pan dziwny, dobra, zamiast Kopiego jest ten dziwny pan, więc tak, od lewej jest, tak, tawerna.
O, ja już jestem.
Tak, jestem tawerna.
Będziemy gdzieś.
Dzień dobry, pragnęliście mnie i mnie macie.
Później jest Kopi, ten w niebieskiej czapce.
Dzień dobry.
Potem jest drewno.
Ale tam dobry!
Nie ściągaj na mnie.
A potem jest John Stach.
Siemańsko ziomy.
No, więc właśnie, no teraz będziemy pakować łapy. Nie, teraz będziemy grać w Tobiko i w różne inne gry. Zobaczymy jeszcze w jakie, więc wszyscy wbijamy na arenę po lewej.
O nie, to bik.
Lewej, lewa.
Po lewej.
10 sekund.
Chyba dobrze biłem, a?
Ale mojej lewej czy twojej lewej?
Coś tam.
No ja nie wiem, bo już się zaczęło zaraz. Za 3 sekundy, dobra.
Ale kogo lewej?
Niech wygra najlepszy, na razie w siebie nie strzelamy, później jeśli zostaniemy sami, to dopiero wtedy. Przynajmniej starajcie się w siebie nie strzelać.
Ty Zdjąłem, nie strzelać.
No kurde, Stasiek, ty pedal się ty.
Stach nie strzela w... Ej, Piotrek, to ja!
To nie ja!
Kopi!
A, dobra.
Zdjąłem.
Tak padłem.
Zszedłem.
Nie, sam się podkopałem.
Dobra, utrzymamy się. Kto jest? Tego ziomka trzeba rozwalić.
Ciśniemy go, ciśniemy, dawaj, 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 dawaj. O.
Jest, dobra, nice. Jesteśmy na środku, to teraz byleby nie spaść. Spadł.
Chyba że skończymy, chyba że...
O nie, zrzucili mnie, kurde.
Help me. Nie, dobra.
Dobra, ja już jestem na dole, przynajmniej na tym.
Jest stoi. Zdjąłem gościa.
Ja sobie pouciekam troszeczkę.
Nie, ej, Erna, ogarnij dupę.
No kurde, sam spadłem jeszcze.
Kopi jeszcze jest na górze, czy jeszcze nie? Już nie?
Ja jestem, jestem, jestem.
Nie.
O, widzisz? Jestem.
Nice, dobra, kto jeszcze żyje?
Oho, basmoto.
Kto żyje, to niech się odezwie. O nie, to drewno, to ty, dobra, to okej.
Cześć, Andrzej.
Ej, jest, lol, tu jest jeszcze niższy poziom. Nie wiedziałem o tym, czy ktoś jeszcze został na naszym poziomie? Chyba nie. Zostało jeszcze czterech, jeszcze jest jakiś jeden gość, a potem siebie strzelamy.
Może skoczę z góry.
Uj, ju.
Wow, faktycznie.
O, tam jest, bić go!
Ale stał. Gdzie?
To jest ta <laughs> dziewczyna, która nam przeszkadzała w nagrywaniu. <laughs> Dobra, to...
No co we mnie, kurde, ty grać nie umiesz. Dziadu jeden.
No nie!
O my god, dobra.
Padł w dziurę.
To teraz kopię i robimy, mamy sojusz i nawalamy w tą dziewczynę.
A może to jest twoja hejterka, Andre?
Zostało trzech. Ty,
No gdzie ona jest?
Andre, może to jest...
ta dziewczyna...
Spektatujcie nas.
Ale Andre, to może to jest ta coś, coś tam.
O kurde. O kurde.
Nie,
Coś, coś tam, dawaj.
O, to jest właśnie tam.
to nie jest coś, coś tam.
To jest ona, ona cię hejtuje.
Andrzej, dawaj, chodź.
Jak to? Gdzie ty? O, skrzyneczka.
Ej, nie pozwólcie jej wygrać.
I co, masz kosę?
Dostałem... Co to jest?
Kosę.
Szybkość.
Kosa.
Szybkość. Chwilę dostałem. Uhu. Super.
A myślałem, że kosa.
Ale gdzie ona? A, dobra, tam widzę. Widzę jej nick. A, ty.
Skitrała się.
No.
Wiesz, bo jak przegracie, to będzie, że jesteśmy kiepscy.
Prawie, prawie.
Teraz sam spadnę i będzie śmiesznie.
Prawie, dawaj, dawaj, stoi. Akurat stała.
A,
No nie!
Łe! No co to za cheater jest?
Takie kurde machine gun. Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby ona spadła, ale okej. Parkour, parkour, proszę państwa, parkour.
Dawaj, ona grać nie umie.
I'm good. Dobra,
A może spadnij na najniższy poziom?
A gdzie tu
co? Nie, to będzie zły pomysł.
Uważaj, bo ona tak sobie skacze w kółko.
To będziemy mieć równe szanse. Gdzie? Co? Gdzie ona? What?
Z drugiej strony idzie.
A tak się tak.
Z drugiej strony?
Tak, idź na shifcie, idź na shifcie, w kółko. Tamtą stronę, w dobrą stronę szedłeś.
Tak? Dobrze?
Strzela do ciebie.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Co? Gdzie?
Strzela do ciebie.
Oluju! Oluju!
Ona ma haksy.
No. <laughs>
Cheater!
Cheaterzy jebani.
Na shifcie stoi, uważaj.
Ja ci mówię. Idź po Gwadera, on zrobił Overwatcha.
Oluju, no nie, nie spadłem na niższy level, dobra.
Strzelaj w nią teraz od tyłu.
Zrobiła orwer.
I spadłem sam, dobra, przykro mi, ale jesteśmy tutaj tylko my, nasza ekipa. Ej, tak może być, no nie?
<laughs>
Tylko teraz, dobra, głosujemy na mapę. Ja głosuję na kwiat. Nie wiem dlaczego.
A ja na lato.
Okej, to ja też biorę na kwiata.
Nie, to ta dziewczyna, Jezu, weź.
No my ją kochamy przecież, to jest najlepsze.
No bo mówię ci, że to jest ta hejterka.
<laughs>
To jest cheater!
Coś, coś tam.
A to nie jest przypadkiem nowe konto twojej siostry, kopii?
Nie sądzę, nie sądzę.
Ej, w zasadzie to tak
R5,
Idź go.
logicznie.
pamiętasz? <laughs> Dobra,
No
Ale to jest
to zaczynamy.
nie.
R5, R5, to jest...
Ta sama mapa.
Czy to tak... O fuck, już spadłem.
Najpierw ją, o nice, dobra, teraz ciśniemy tylko ją, a później siebie.
Dobra.
Hech.
Ej, ej, ej.
To mnie kopie. O, ty mnie...
Wszyscy na górze, dawajcie ją! Tylko tawerna, dawaj, ty
Dawajcie.
A TNT dziwko.
jesteś naszym stronnikiem, no nie.
Ciśniecie ją.
Padła ona.
No, sobie strzelamy tak po prostu.
Kurde, zginąłem.
Uciekła.
Nie widziałem.
Tam, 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 tam. Wszyscy na nią.
Tam, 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 tam.
Ej, gdzie ona jest? Skitrała się.
Wszyscy takie machine guny! Dawaj, no nie.
Kurde, ale idzie.
Ej, to jest takie, no nie, taki ostrzał, kurde, porządny
Bierzcie ją wszyscy.
Ale bym spadł.
ostrzał.
Spadła? Nie, tam się
Nie.
Prowadzimy no ostrzał, tam jest, tam jest, tam jest.
skitrała.
Nie, bo ona teraz nas strzela.
Nie, nie, nie!
Dobrze, jest, teraz w siebie strzelamy.
Spadła!
Super, prawie spadł na... Dobra, dmuchamy, okej. Co?
Nie!
No nie, poczekajcie, bo teraz...
Nie! Cheater!
Wait, będę musiał ciąć materiał.
Zatłukę cię, pamiętaj kiedyś. Stachu, pamiętaj kiedyś, zatłukę cię.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Wait, będzie małe cięcie, proszę nie strzelać.
Dawaj, strzelajcie w niego. Iluzja nieoptyczna.
Bo ja jestem Maciek z klanu.
Jest już po cięciu, tak, mała przerwa techniczna, pozostało nas
Jestem...
<laughs>
trzech. Teraz wziąłem tak... No, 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 no.
Nie!
Ja versus John Stach.
Nie! Spadłem.
On tak wygrali.
Nie spadnę!
Nice, wygrałem!
No spadnę! Wiedziałem, że spadnę!
Oluju, wygrałem. Jestem mistrzem tej arenki.
Dobra, na co idziemy?
John Star! Tun, tururu.
Prawie.
Tak.
Te 69.
Dobra. Już się nagrywa, jesteśmy po przerwie. Tutaj, tym razem na Skywarsach, ponieważ żeby był zróżnicowany odcinek, to gramy raz na tym trybie, raz na tamtym, żeby było fajnie. Tylko tym razem
Ja jeszcze
W
bez Eryka, bo gdzieś przepadł.
raz na innym.
sumie jestem na środku.
Tu jest mało skrzynek niż poprzednio.
Idę do ciebie. Buduję się.
To dobrze. Żyjcie tam, żyjcie, bo ja zaraz tutaj kopię rzeczy.
Moje. Moje. Moje.
Jestem na środku, kolego.
To zabieraj wszystkie rzeczy ze skrzynki, radzę ci.
To dobrze. No.
Bo są dobre.
Dobra.
Tutaj jest właśnie na tym serwerze tak dziwnie, że jeśli kopiesz żelazo, to nie dostajesz żelaza, tylko randomową żelazną rzecz.
Wszystkie?
O, na przykład spodnie.
Tak? A jak ja mam diaksy, to czym mam je wykopać, jak nie mam czym?
No, żelaznym kilofem. Wcześniej musisz kopać żelazo.
Ej, jakiś gość...
A jak mam żelazny miecz? A jak mam żelazny miecz?
Ej, jakiś idioty!
No to by ci się przydał diaksowy, tak? <laughs>
A, jakiś typ! Uwaga, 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 uwaga.
Gościu ma diaksowy miecz, a to jest chyba John Stark.
No właśnie, bo wykopał.
Ej, ja nie mam, bo nie mam diaksów.
Kopcie.
Bo nie mam czym kopać.
Ja właśnie zginąłem.
To niedobrze. A macie tam obok siebie gdzieś diaksy?
No już nie żyjemy.
Ja mam dwa.
Nie, ja zginąłem, ale widzę, że ta mapa jest wielka.
Mam dwa diaksy. Mam dwa diaksy, AndrE.
To dobrze, to zrób sobie jakiś miecz z craftingu. Z craftingu, z craftingu znaczy się.
Ale ja się... Znaczy nie wypadł mi ten diaks, tak trochę.
Jak to? No właśnie, no bo spójrz do swojego ekwipunku, no.
No bo nie mam żelaznego tego, kilofa.
Omygy, to czym ty to wykopałeś?
Żelaznym mieczem. Haha, XD, XD.
Aha, dobra. To nie wnikam. <laughs> Stachu, idę do ciebie.
O! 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 Diamentowy hełm! O nie, ktoś mnie bije!
Dobrze.
A nie, bo ja wykopałem diaksy i dostałem dwa diamentowe hełmy.
Nice, rozwaliłem tego typka.
A, ej, to masz diaksowe dwa te hełmy.
Hełmy? Dobra, mam już ten.
XD.
Żelazny... Nie ten gościu nawet... O! Jezu! Kurde, ba! Co tu było?
Wymłocił cię.
No rozmłocił, kurde, ale tutaj się szybko jakoś ginie. To jakiś zwiększony damage czy coś?
Lobby.
Wasil.
Ej, jestem w lobby.
Wasil. No spieprzał mnie Wasil. Dobra, w takim razie ktoś jeszcze żyje?
A ktoś jeszcze tam żyje?
Nie.
No to chodźcie do lobby.
No ja nie żyję.
Wychodzimy, nie udało się, arenka trudno.
Eryk?
Raz się przegrywa, raz się wygrywa. W takim razie na co teraz?
Eryk, czy to ty?
To chyba ja. Dobra, na co teraz?
Chodźcie na Eturnity.
Które?
A nie, bo to...
Eternity.
Druga od lewej.
Nie, Eturnity, ale są dwa. A nie, bo dobra, no to już wchodzicie?
No ja już jestem.
Jestem.
Drugi od lewej.
To dobra.
Drewno.
Kogo mam obok siebie? John Stecho.
Oj, padłem na inną.
Tu, tu, ru, ru.
Co?
R5 Vex tu.
Drewno jest,
Jestem, jestem, jestem.
Drewno dołączył.
dobra, nice.
O nie, no ta dziewczyna dołączyła!
Jesteśmy wszyscy razem z tą dziewczyną ponownie, którą wcześniej na Spligu przegraliśmy.
Ona nas śledzi! Ona chce być na wideo, ja ci mówię.
No, ona nas tak śledzi, żeby wiesz, być na odcinku, no nie?
Że ona chce mieć więcej subskrypcji.
Ja jestem za teorią spiskową, że to jest siostra Piotrka, no ale dobra.
Jestem.
Co ty, co ty? Coś mi się nie wydaje, ale no.
Dobra, nie, nie, nie.
Panie, co pan?
Siostra Kopiego. To się wytnie i wstawi to, co ja powiedziałem teraz. <laughs>
Mam diaksowy miecz.
Nie, to jest na pewno.
To się wytnie i wstawi, to jest
To jest na pewno.
Boże, to są jeszcze bardziej gówniane rzeczy niż wcześniej.
siostra Kopiego.
Trzeba te rzeczy wydropić z tych.
No, z tego żelaza.
I tak ma być. Ej, to jest jeszcze skrzynka na drzewie?
Co? Nie wiem, a właśnie jest skrzynka na drzewie, czy nie?
Tak. Tak, czym na drzewie właśnie, ja się do niej idę dokopać.
Nie wiem, po co zrobiłem dwa craft... Znaczy, mam dwa craftingi, ale okej. Okej, szybko, kopiemy.
A bo to kamiennym trzeba kopać.
Dobra, idę na środek, koledzy.
No, żelazo kamienne ma ten, a resztę no to czymkolwiek.
O, ale mam inne rzeczy.
Kurde. Nie ma żelaza, są tylko same emeraldy, diaksy i tak.
Wow, wow, prawie mnie zestrzeliła.
Znaczy diaksów nie ma akurat, ale okej.
Wow, chciała mnie zestrzelić.
Ale...
O!
Ale ja się...
Cześć! John Stach! Idę do ciebie.
Ktoś do mnie
O, nice, dobra, teraz dobre
Uważaj, bo...
strzela!
rzeczy.
Wiem.
Czy ja w ogóle dokopuję się na środek? Bo tak nie patrzę, gdzie
Możliwe.
Tak, tak.
się kopię.
Aha, no to.
No, prawie!
<laughs> Lol.
Nie! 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 Dlaczego położyłem klocek i on zniknął?
Ja też tak czasami mam, to jest taki bug.
What the
Tak, wiem. Wkurzające. Kurde, a teraz mam odwrotnie, że jak chcę wykopać klocek, to... Dobra, spodnie żelazne. Nice.
Też tak miałem.
Okej, hełm żelazny, nice.
Kopię żelazo w punkt.
Ale potrzebuję kilofa żelaznego, to jest najważniejsze.
O, jest, trafiłem na środek! Jestem na środku, panowie!
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ja tam zaraz do was pójdę. To się troszeczkę uzbroję.
Jest. Skrzynek nie ma!
A gdzie jest tawerna?
Tu skrzynek?
No właśnie nie wiem, on gdzieś tam przepadł.
Ej, panowie, tu skrzynek nie ma zbytnio.
No wiem, no. To jest taki problem.
Tu wcale
Ej, na
O ja na
skrzynek nie ma.
środku sojusz.
środku... Ej, jest ta fajna skrzynka taka!
Mordek! Jej sojusz z tym mordkiem. <laughs> What the fuck? Mordek.
Ej, Ander, masz tą zaczarowaną skrzynkę na środku.
Serio? Ale ja, wiesz, to ja nie jestem na
Tak.
Właśnie drewno ją minął.
środku, tylko drewno.
Ale drewno minął tą skrzynkę.
A ja rozkopałem sobie pół wyspy i szukam rzeczy.
Dobra, to na razie jeszcze nie idę na środek. Potrzebuję...
A ja szukam skrzynek jakichś normalnych.
Dobrze. Jak sobie ten... Kilo. No nie no, miał być kilo.
A w sumie, ty, ciekawe co się stanie, jak tutaj rzeczy.
A ja rozkopuję moją wyspę w poszukiwaniu
Andre?
Co ja?
rzeczy.
Masz 24 godziny.
Na co?
Ty już wiesz na co.
Dobra.
Właśnie.
Ja nie wnikam, ale okej. W takim razie... Dobra, chrzanić, idę z wyposażeniem klasy żelazo.
A ja się tak zastanawiam.
Shit, co ja zrobiłem?
Klasy XD.
Klasy żelazo. Tak. No, Jezu.
Klasy.
Gdzie wy jesteście? O, widzę, nie, jakiś gościu.
What the fuck? Dobra, stój, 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 stój.
O, widzę.
Ja nie chcę, żebyś... Boże, to ta dziewczyna znowu. Okej, olała mnie.
No bo ona jest twoją hejterką.
Ona chce być na odcinku. No dobra, <laughs> no niech będzie. Może ją zabiję, czemu nie? Może się uda.
Się wziąłem do
Będzie na odcinku. Ej, kto się buduje w górę?
To ta dziewczyna, zestrzel ją jak możesz. Jak masz czym.
A ja przekopałem pół wyspy i znalazłem dobre rzeczy.
No nie, miał być soj. Ja chcę mieć z tobą sojusz, żebym ja cię zabił, a nie żebyś ty mnie zabiła. To jest taki plan, tak?
A to ta dziewczyna! Zabić ją!
No właśnie, no zabijcie ją jakoś.
Dziś ma to. No ja ją biję cały czas, ale ja nie żyję.
Dobijcie.
Ale ją biję.
A, no to fajnie.
Jakbym chciał i bym mógł...
Fajnie masz. Kto tam jest na tamtej wyspie?
Zepchnę ją. A.
Nie wiem, ja jestem na jakiejś wyspie i
Ja
Kto to jest?
jeszcze
jestem...
Kto to jest?
skrzynki.
To ja.
To ty, to dobrze, to masz fajne rzeczy. Kurde, ta dziewczyna zaraz mi
Ej!
Andre! Ej, Andre, masz skrzynkę na drzewie!
wejdzie.
Popi, o właśnie, Stasiu, ty skrzynkę zostawiłeś tam na drzewie?
Wiem, już ją wziąłem, spoko, już ją wziąłem.
No właśnie po nią poszedłem.
Tak, bo ja nie wiedziałem, że ja mam, ją zostawiłem.
Żeby taki soj, co?
O, to dobrze. Drzewo trafię.
Chciałbym ją zepchnąć.
A było tam coś fajnego?
Andrzej, może chodź do mnie.
O, kamienna siekiera, ostrość, co?
No jak? Przecież ona mnie zrzuci.
Ja jestem. Kopi, mogę się do ciebie dobudować.
Kurde, pomóżcie mi troszeczkę, dawaj, o dobrze, Piotrek, idź do mnie.
A co ja robię?
No pomagam ci, zrzucam ją.
Kurde, Kopi, idź do mnie. Dobrze, Kopi, idź do mnie dalej.
Idę do Kopiego.
Nice, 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 Kopi jest już u mnie.
Ej, ona wzięła z skrzynki jakieś podejrzane przedmioty i je wyrzuciła.
Nie. Aha, lol.
To podejrzane.
Masz jakiś żelazny kilof?
Nie!
Nie, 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 nie! Ty! Ty szmoro jedno, ja się idę zarąbać teraz.
Gandalf! No!
<laughs>
Jezus, masakra jakaś. Było już skakać na moją wyspę w sumie.
Trzymać.
W sumie ja idę tutaj na drzewo zobaczyć, czy Gawkowski coś zostawił.
Stój, stój.
Nie, nic nie zostawiłem.
Wszystko zabrał.
Stój, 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 stój. No chodź tu do mnie, chodź, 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 chodź.
Gdzie ona jest?
Nie!
Czy ona jest na górze?
Nie! Nie zrzucisz mnie, ty! No stój!
Jeszcze cię zwędzi.
Złaź tu na dół! Złaź na dół! Albo ja cię podkopię. Kurde no! Ta dziewczyna, Boże.
Allah Akbar.
Dobrze, <laughs> ale szkoda, że jej nie zrzuciłeś. No dobra, trudno.
Wiecie co?
Ała! A.
Ja mam problem. Cicho bądź.
Przestań, Boże!
Kto z wędki? Ona się boi zejść.
Czemu ona jest taka wkurzająca?
2,000 years later.
Idzie, schodzi, uważaj, uważaj, uważaj.
Uważaj, uważaj!
Ała! Ona zachowuje się dokładnie jak siostra Kopiego, no. Bez przerwy z wędki. <laughs>
Ja nie wiem, gdzie są te jabłka. O, tu.
To jest siostra Kopiego!
No ja tam nie wiem, no.
A może to jest Kopi, a jego siostra gra na jego koncie.
Boże, no ona dokładnie tak samo się zachowuje jak siostra Kopiego. Wszystko tylko lawą, no nie, wędką, wszystko naraz.
Surururururururu.
Ona sobie zrobiła nowy nick na pewno, ja jestem pewien prawie.
Tu, tu,
Idę do komputera, zobaczę.
<laughs> No dobra, nie zatamuję tej
Zaraz wracam.
turururururururu.
lawy. Boże, jak ty tu przylazłeś? A na tym mostem, dobra.
Ale to są Illuminati!
O, lawa, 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 Filip!
Co?
Andre, uważaj!
Andre, lawa!
No na co, no jak ja mam niby uważać, no. To nic nie da, no.
Andre!
Co?
Andre, to Illuminati!
Filip! Filip, miałeś rację.
Andre!
Ja miałem rację! To jest siostra Kopiego! Nie, tylko nie ona.
Ja tak podchodzę i co jest, kurde, czemu to jest ten sam człowiek?
Boże, ja wiedziałem o tym, ja to o tym wiedziałem, no po prostu, no.
Też tak mi się coś wydawało.
Ona zachowuje się dokładnie tak samo, bez przerwy tylko puszcza lawę albo coś w tym stylu. Ale jestem kurde jasnowic.
Kopi, zabij ją!
R5, ja mi się skojarzyło z tym R5. Kurde.
Zabij siostrę, Kopi!
<laughs>
Musisz ją poświęcić.
No ona, czy ona w ogóle ma jakikolwiek miecz?
No. Ona ma wędkę. Wędlana.
Ała.
<laughs> Ma wędlana.
Wyklepię cię zaraz, bo spadniesz.
Ała, no zaraz mnie... Ach. Ty! Boże, młoda, nie przeginaj.
Ona ci ziści.
Pójdę zobaczyć, czy ona coś ma dobrego w ekwipunku.
O cholera!
Ona ma dobre rzeczy w ekwipunku.
Ginłem, ginłem, zginłem.
Shit. No jak to? Nie. Co mam niby teraz zrobić?
Sorry, próbowałem się do niej budować.
Shit.
Cholera!
Ty? A dlaczego nam pisała, że będziemy mieli bana?
Nie wiem.
2,000 years later.
Bo ona lubi nawet banować ludzi, <laughs> może.
No, matko boska, nie!
Nice! Podpaliłem ją, ale sam też chyba zaraz. Nie, jak to nie Czemu nie podpaliłem?
Nie, jej nie podpaliłeś.
No, zladżyło mi się, no jak to?
Filip, uważaj!
Jest w wodzie!
Nie.
Uważaj, uważaj!
Filip, do góry! Do góry, dawaj!
Jak do góry? Co mam robić?
Ty, masz Andre mój chyba diamentowy miecz.
Spadnie, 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 ja ci mówię, spadnie zaraz.
Filip, spadła!
Jest w wodzie, jest w wodzie!
Zalewaj wodę, zatkaj wodę.
No.
Dobra.
Nice.
Szybko!
Wlazła tam.
O, skubana!
Jak to? Jak ona jest u mnie?
Jest pod tobą!
Jest pod tobą.
Uważaj!
Cudem.
Wkopuje się do środka, Filip idzie w głąb wyspy. Zalej jej jeszcze jedna woda, jeszcze jedna woda, uważaj.
Dobra. Lawa.
Filip, uważaj, masz jeszcze jedną wodę, zatkaj ją.
Dobra. Nice.
I mówię ci, co się teraz dzieje.
Mów, mów.
Ale ją wziąłeś, Andre.
Tak? Ała, no sam się też wziąłem, wiesz. Tak. Brawo, Andrzej. Dobra. Kurde, trzeba to
Zatkaj tą wodę.
Ona się...
pogasić, bo ja tutaj wpadam bez przerwy w tą lawę, no. Co ona robi?
Nie wiem, muszę pójść do komputera.
Pójdź do komputera.
2, 2, 2, 2, 2.
Gdzie indziej.
Kopię w dół.
Lepiej wokół lawy.
Kopię w dół?
Tak, idzie w sam dół, do tej skrzynki chyba.
O.
O, skubana.
To ja sobie przejdę na jej wyspę.
Wyłącz jej komputer, ja ci mówię.
Powiedz, siostra, sorry, musisz wyłączyć komputer.
A, pali, pali się, pali się!
Sorry, ale jesteś na odcinku, AndrE musi wygrać.
Tak.
Sorry.
Takie są wymagania.
Sorry, restart routera.
<laughs>
Sorry, niestety internet nie działa dla osób, które chcą wygrać z AndrE.
<laughs> No nie, no właśnie, no dokładnie.
Ja i router.
Siostra, nie będziesz sławniejsza ode mnie.
<laughs>
Co?
Ona się tam skitrała gdzieś.
No wyłaź.
Wyłaź. Poczekajcie, idę do komputera.
No byłaś.
<laughs> Ja pierdzielę, co za żal.
Co? Ona skitrała się gdzieś.
Na shifcie stoi, no.
To się schowała.
Ona się zamknęła.
No właśnie.
I ona kopie diaksy, uważaj, bo ma diaksowy kilof.
Ożeż mordy jeża.
Znaczy mieczyk, mieczyk, mieczyk.
Ja sobie nie.
Ma diaksowy miecz.
No wiem o tym, no ja tak, jeśli dojdzie do starcia takiego bezpośredniego, to ja to przegram, no.
Ale wiecie, że...
I kop się w dół.
No nie mogę, no tak to nie mogę, bo wszędzie się pali.
Tak? O, faktycznie.
Skampiła się w dziurze.
Kurde.
No mówię ci, wyłącz
Filip.
Lawa na śniadanie leci.
jej komputer.
Dzień dobry.
Ona się działa.
A nie widzisz, Filip, mojego niku?
Nie. O Boże, co ja... Nie, co ja zrobiłem? Nie, to koniec. Czemu ja to zrobiłem? Ja myślałem, że ta lawa tam nie zleci.
Kuźwa, głupia.
Nie. Nie.
Idź wyłącz komputer.
A mogliśmy wyłączyć jej komputer.
No właśnie, no. <laughs>